O, ale to był piękny sen.
Tak, ja też miałem super sen.
No dobra, pora się tutaj przejrzeć na zewnątrz. O mój Boże, ty chyba to nie jest ranek, tylko jest trochę później. Czekaj, muszę jeszcze sprawdzić, czy na pewno nasze redstone. Dobra, redstone jest e, i diamenty też są.
To pierwszy na basenie.
A kto pierwszy na basenie? Dobra, w takim razie wchodzimy na tą rampę widzowo wielką. Okej, dobra, mam nadzieję, że wyprzedziliśmy Dyzia, zobaczcie, będziemy przed nim, ha, ha, ha. Ej, nie zrzucaj mnie, to było niesprawiedliwe. Dobra, będziemy przed nim. Skaczemy, dobra, hop, let's go, dobra. Dobra, o Jezu, udało mi się. A ty czemu jeszcze nie skoczyłeś?
E, bo ja się trochę cykam.
E, dobra, nie cykaj się, tylko skacz.
Dobra, to lecę! O mój Boże!
O nie, co się stało? Dyzio umarł. E, halo, Dyzio. O mój Boże, dobra widzowie, prawdopodobnie pojawił się w domku. Cześć Dyzio, dlaczego? Ej, nie trafiłeś do basenu.
Jaki dyzio?
Jak to, jaki Dyzio? No halo, no ty jesteś Dyzio, a niby kto?
Nie znam żadnego dyzia.
Eee, jak to nie znasz Dyzia? No przecież ty jesteś Dyzio, ty się tak nazywasz.
Nie, a co jest w tej skrzynce? E, co to za cuchnące diamenty, jakieś pomalowane kamienie?
E, co? Mówisz, że diamenty cuchną mnie? No nie poznaję cię, Dyzia. E, chyba oszalałeś. Chodź, jeszcze raz sobie skoczymy na basenie.
Co? Jakie jeszcze raz w ogóle? Co to za wielki prysznic? Ja stąd idę.
Jaki prysznic? Nie, no co? Ej, widzowie, Dyzio chyba zwariował, zrozumiecie to? No przecież jak to jest możliwe, że on tego nie pamięta? Halo, co ty robisz?
Kopię drzewo. A w ogóle czemu ty za mną chodzisz? Zajmij się sobą, ja kopię drzewo.
Jak to jestem twoim najlepszym przyjacielem? Chcę z tobą poskakać, a nie samemu. Jak to mnie nie pamiętasz? Halo!
Ale co ty mówisz? Ja cię nawet nie znam, człowieku.
Co? Ty mnie, ty mówisz, że mnie nie znasz, widzowie? Jak to? Dyzio stracił pamięć, czy mi się wydaje? No nie. Dyzio, halo, no co ty gadasz w ogóle? Chodź sobie poskaczemy.
Ja nigdzie nie będę skakał, ja idę budować dom.
Co? Dobra, nie, no jakiś dziwny jesteś. Wrócę się do domku, sprawdzę przynajmniej, czy nikt nas nie okradł. Ej, co jest? Otwarte drzwi zostawiliśmy? Nie, to jest chyba niemożliwe. Dobra, w takim razie sprawdzimy. O, mój redstone'ik jest na swoim miejscu, a Dyzia diamenty. Co? Nie ma Dyzia diamentu? Ale dobra, jest jakaś książka, nazywa się Pamięć Dyzia. O mój Boże, jak to? Dobra, przeczytamy ją sobie. O nie, Dyzio stracił pamięć. Jeśli wykonasz te wszystkie zadania, to Dyzio odzyska tą pamięć. What, dobra, to są jakieś zadania. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć do dziewięciu nawet. Jeśli wykonasz te zadania, pamięć Dyzia wróci do normy. Dobra, w takim razie musimy je wykonać. Ej, złaź stamtąd, znowu sobie głowę rozbijesz.
Jaką głowę, nigdy sobie nic nie zrobiłem, ja lubię skakać.
Eee, dobra, nie, ty świrujesz, naprawdę. Dobra, widzowie, musimy sprawdzić, jakie jest pierwsze zadanie, żeby Dyzio odzyskał pamięć, bo to, co on mówi, jest naprawdę bardzo dziwne, dobra? Pokaż mu jego kotka. O tak, to jest idealny pomysł. W takim razie idziemy po jego kotka. Dyzia kotek był zawsze tutaj za domkiem. O, Właśnie tutaj sobie stoi, cześć kotku! Patrzcie, ma niebieską obrożę właśnie dlatego, bo jest Dyzia. Okej, wziąłem kotka na smycz, chodź tutaj kotku, pokażemy cię Dyziowi, na pewno cię zapamięta. O, patrz Dyzio, zobacz, mam twojego kotka przyprowadziłem.
O nie, co to za ciało nieczyste, ja się boję tego.
Jak to się boisz? Przecież to jest twój kotek, Dyzio!
Nie, to nie jest mój kot. Moim ulubionym kolorem jest żółty, złoto.
E, co? Jak złoto? Przecież ty kochasz diamenty, zawsze tak mówiłeś.
Nie, ja kocham te żółte kwiatki.
Żółte kwiatki, nie, no to jest jakiś żart, no widzowie, przecież Dyzio zawsze lubił diamenty i niebieski kolor, a ten kotek, no zobaczcie, no przecież to jest jego. Dyzio, nie pamiętasz swojego kotka?
Nie, nie wiem co to w ogóle jest, nigdy nie miałem zwierzaka.
Eee, dobra, to jest naprawdę dziwne. Okej, pierwszy sposób nie zadziałał, więc teraz pokaż mu nowe bronie strzelające, okej. Okej, więc weźmiemy bronie strzelające, weźmiemy tego minigana i na przykład tą bazukę. Dobra, Dyzio na pewno będzie to pamiętał, bo bardzo lubi strzelać z bazuki. Ej, Dyzio!
E, kogo ty wołasz? Ja nie jestem żaden dyzio.
Jesteś, Dyzio, dobra, poczekaj, ja ci chciałem pokazać twoje ulubione bronie strzelające. Zobacz na tego minigana, patrz!
Co to za toster?
To nie jest toster, to jest broń strzelająca, zobacz sobie!
O mój Boże, jakie to głośne, nie lubię takich rzeczy.
Co ty kochałeś minigana? Dobra, widzowie, może na minigana się nie skusił, ale na tą bazukę na pewno się skusi. Chodź, zobacz, bazuka!
A co to jest?
O nie, co ty robisz? Strzeliłeś naszą rampę! Kto teraz to odbuduje?
Nie da się tego opanować, to jest jakieś dzikie.
Dobra, nie, no ty zawsze umiał strzelać z bazuki, a teraz coś takiego. Hmm. Dobra, ten sposób nie zadziałał, jakiś lipny był. Zbuduj z nim domek ze złota. O dobra, Dyzio gada, że lubi złoto, więc teraz ze złota wybudujemy z nim domek. Ej, Dyzio, a co ty na to, żebyśmy wybudowali domek ze złota?
Ale ja wolę sam zbudować, a nie z tobą.
Ale, ym, hmm, no kurczę, chodź, dostaniesz naprawdę dużo złota. No patrz, mam naprawdę dużo złota, chodź, wybudujemy domek.
No dobra, pójdę tylko dla złota.
Okej, w takim razie na tym placu budowy zbudujemy ci domek, chodź.
E, no dobra, ale ja nie lubię dużych domków, ja lubię takie małe, jak mają villagerzy.
Jak to jak mają? <laughs> Nie no, teraz sobie rozbawiłeś, ty się zawsze lubiłeś dużo domy, a teraz gadasz takie głupoty.
Nie wiem, o czym mówisz, zamykaj już ten domek, ja nie lubię dużych domów, ja lubię takie malusie.
Eee, dobra, to jest naprawdę dziwne. W takim razie gdzie będzie wejście? Tutaj?
E, gdzie chcesz, ja zrobię podłogę.
Okej, może będzie tu i teraz damy tutaj szyby. Tylko damy właśnie złote szyby, dobra, żeby mu się podobały, okej.
Ja robię teraz belki, takie jak robiły się w starych domkach.
W starych domkach, nie no przecież ty zawsze lubiłeś nowoczesność, a teraz taki przestarzałeś. Dziwny się zrobiłeś, Dyzio.
Nie wiem, o co ci chodzi. I nie mów na mnie Dyzio, nie obrażaj mnie.
Ech. Ale no jak to? Przecież ty się naz... No jak według ciebie się nazywasz?
Ja nazywam się Nyziek, a nie Dyzio.
Ta, Nyziek!
Nie, no dobra, wrednie powiadasz. Czekaj, trzeba teraz zrobić tutaj na przykład takie drzwi, dobra. Jakie ci pasują? Są takie w porządku?
Nie.
No jak to? Ale no muszą być jakieś drzwi.
Ja ci pokażę najlepsze drzwi. E, to są takie drzwi, patrz. O, niewidoczne.
Poczekaj, mam lepszy pomysł znacznie. Patrz na to, złote drzwi!
A mój Boże, od kiedy złotem można ruszać? Są fajne.
Tak, też mi się tak podobają. Dobra, może teraz, co ty powiesz na żółte łóżko?
O tak, jest super.
Nie no, dosłownie cię nie poznaję. Ty zawsze kochałeś niebieski, a teraz takie rzeczy gadasz.
Chyba ci coś przygrzało w główkę.
<laughs> Nie, no dobra, czyli na razie nie powróciłeś do stanu takiego, jak był kiedyś. Okej, czyli ten sposób nie zadziałał, więc teraz pokaż mu nowe T N T i dynamity. O tak, Dyzio kocha wybuchy, na pewno to zadziała. W takim razie pokażemy nowe T N T Dyziowi. Ej, Dyzio, chodź ze mną, pokażę ci nowe T N T.
E, a co to T N T?
No jak to nie pamiętasz, co to T N T? Chodź, zobaczysz te ekstra wybuchy.
No dobra.
W takim razie na pierwszy ogień pójdzie Drilling T N T. Zobacz, wysadzimy to.
E, co to?
No jak to, co to, patrz na dół!
Ale dziurka.
No jak to dziurka? Przecież ty kochałeś Drilling T N T.
Ja nie wiem co to, nigdy tego nie widziałem.
A, nie widziałeś, aha, ale jak ci pokażę T N T razy sto, to dosłownie padniesz na zawał, patrz na to!
Au, wybiło mnie do góry! Co to za dziursko?
Patrz, no dosłownie taka wielka dziura się stworzyła przez T N T o mocy razy sto. Dobra, następne Meteor T N T, może chcesz ty odpalić?
Tak, chcę odpalić Meteor T N T.
Dobra, to w takim razie chodź, okej, rzucę ci tutaj krz-, a nie, masz krzesiwko, dobra, podpal to w takim razie.
Nie chcę się podpalić.
No nie umiesz podpalić T N T, no nie to, o dobra, udało ci się, patrz na górę!
Co to za blok magmy? E, o mój Boże, znowu spadłem.
Wow!
Nie podobają mi się te T N T, są straszne.
Jak to są straszne, dyzi są mega, a w ogóle tutaj jest co? Ej, co to jest? Respi się tu, kurczę, jakiś mutant chyba, to jest nienormalne, dobra. W takim razie teraz mamy Chemical T N T, zobacz chemikale, co ty zawsze lubiłeś.
Sremikal, odpalam, ale nie wiem co to za dziadostwo.
Ta, na pewno nie, no gadasz głupoty, ło, patrz.
Niezłe, spadające jajka, ale to chyba nie Wielkanoc.
Teraz widzowie przetestujemy zombie apokalipsę, okej, w takim razie może nawet tym lasku, okej, chodź tu Dyzio, teraz ja odpalam.
Ale to już ostatnie, znudziły mnie te T N T, ja nie lubię. O nie, jakieś zmutowane konie, ja stąd teraz na pewno idę.
No jak to zmutowane konie? Przecież te konie nawet nikogo nie biją. Okej, Dyzio mówi, że T N T go znudziło jakimś cudem, więc teraz zbuduj pułapkę. Dobra, musimy zbudować na niego pułapkę. Ej, Dyzio, chodź z nami.
Nie, ja zostaję z krówkami, już nigdzie z tobą nie idę.
No dlaczego? Nie chcesz iść ze swoim przyjacielem?
E, nie jesteś moim przyjacielem, te krówki są moimi przyjaciółmi.
Ej, no nie, aż mi przykro, że mówisz takie rzeczy, ale dobra widzowie, mam nadzieję, że jak wykonamy wszystkie te zadania, to Dyzio wróci taki jak był kiedyś. Więc teraz wybudujemy na niego pułapeczkę, dobra, może przed jego domem. Dobra, w takim razie może wkopiemy się tutaj na sam dół. Okej, teraz sobie zaznaczymy i wpiszemy set zero, dobra, idealnie. A na samym dole damy spajki, żeby Dyzio na pewno tutaj się otrząsnął i może jak się obudzi teraz w łóżku, to będzie normalny, to jest naprawdę dobra myśl. Okej, te kolce są już zastawione i teraz widzowie wykorzystamy ghost bloki. Patrzcie na te ghost bloki, nawet nie skapnie się, że tu jest jakaś pułapka. Dobra, wszystko jest gotowe, teraz go musimy tutaj jakoś zwabić. O, Dyzio, widzę, że przyszedłeś, chodź tutaj do swojego domku, coś tam na ciebie czeka.
Właśnie chciałem iść, bo chce mi się pić. Dobra, idę po picie. O!
Aha, tak jest, udało się. Dobra widzowie, teraz idziemy sprawdzić, czy nasza pułapka zadziałała i czy Dyzio wrócił już do normy. Halo, Dyzio!
Znowu spadłem, przed moim domem była dziura, chciałem się napić.
No jak to chciałeś się napić? Ej, no kurczę, Dyzio, ale to już pamiętasz? Już wróciła ci pamięć?
Jaka pamięć?
O nie, no nie, nie zadziałało, ech. Teraz pójdziemy za domek i zobaczymy kolejny pomysł. Teraz jest, pokaż mu nowe mutanty. O mój Boże, te mutanty Dyzio zawsze lubił. Więc weźmiemy sobie teraz, hmm, tego Piglinersa, a teraz weźmiemy Pytona i teraz Butchera. Dobra, okej, pokażemy to Dyziowi. Dyzio, halo, chcę ci coś pokazać.
Co?
No nie bądź taki, chodź tutaj, pokażę ci coś ekstra. Patrz, chcę ci pokazać nowe mutanty, dobra, patrz na tego piglina.
O nie, co to za wielka świnia, która mnie tak mocno klepie, ratunku!
No nie pamiętasz piglina mutanta?
Ja nie podchodzę do niego bez game moda, on mnie za mocno bije.
E, no tak, bo to mutanty. Dobra, w takim razie teraz zobacz na tego pytona Henryka.
On jest taki żółto-czarny, ale że ma żółty, to go uwielbiam, bo to jest jak blok złota.
Dobra, dziwne, że tego nie pamiętasz, a teraz może tego Butchera z siekierą będziesz pamiętał.
O nie, co to za przebrzydły dziad, ja już nie chcę tu być z nimi.
<laughs> Co? Jaki przebrzydły dziadek? No, faktycznie nie wygląda za specjalnie, ale powinieneś go pamiętać, to jest bardzo dziwne. Dobra, Dyzio znowu nie pamięta, w takim razie teraz sposób siódmy, pokaż mu nowe bronie białe, dobra. Okej, w takim razie pokażemy mu te bronie, dobra, tą siekierę weźmiemy, ten taki mieczur wielki, nie no, on musi to pamiętać i bumerang, ten zawsze lubił. Ej, Dyzio, pokażę ci coś, zobacz na ten wielgachny miecz.
Co to za łom niebieski przede mną?
Jak to? Przecież to twój ulubiony miecz, zobacz go!
Nie, trójząb jest najlepszy i można nim rzucać, a nie jakiś klocek.
Eee, dziwne. Ej, a jak chcesz porzucać, to zobacz, masz taki bumerang, patrz, widzisz ten bumerang? Zobacz, jak do mnie wraca i rzuć sobie nim.
O mój Boże, co to za kawał drewna. Bez sensu, kto by się tym bawił, o niebo lepszy jest trójząb.
No przecież zawsze lubiłeś bumerang, a ten właśnie, zobacz, Jaką ma wielką siekierę, patrz na to!
No, nie jest zła, ale nie jest złota, więc mi się nie podoba.
E, dobra, dziwne, no właśnie są niebieskie i powinny mu się podobać, a to jest e, dziwne. Dobra, to w takim razie teraz ósmy sposób, pokaż mu nowe auta. O tak, Dyzio kochał auta. Także widzowie, pokażemy mu teraz auta, okej. Zobaczcie, jak obrzucił nasz dom, nie no, ej Dyzio, przestań!
Czemu? Rzucam ten brzydki dom, mój jest ze złota tam dalej.
Ech, dobra, niech ci będzie. Pokażę ci teraz auta. Zawsze je lubiłeś, zobacz, tu jest taki właśnie auteczko, a tu jest motor.
Ale słabe, jak rzucę w to, to się niszczy, <laughs> haha, bez sensu.
No czekaj, ej, a przejedź się tym chociaż, zobacz, zawsze lubiłeś auta.
Nie lubię takich rzeczy, co to w ogóle jest, e? O Jezus, ja nie umiem kierować, zaraz się rozbiję. O nie, drzewo. Utopię auto, muszę wypłynąć.
O, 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 nie, no co ty zrobiłeś? Auto do basenu, chory jesteś, a może ten motorek ci się spodoba, wejdź na motorek.
Eee, no to jest już lepsze, ale śmiga i znowu się zatopiłem. Nie chcę już mi się tym jeździć.
O nie, no jak to nie lubisz nawet motorków? Dobra, weźmiemy go sobie i widzowie, teraz mamy ostatnią rzecz. Ostatnią rzeczą jest daj mu miksturę na przywrócenie pamięci? E, ale niby skąd mam to wziąć? Jedyne co mi przychodzi do głowy to, że może to być w naszym domku w tej skrzynce tajemniczej, ale nie jestem o tym przekonany. Dobra, musimy to zrobić tak, żeby nas nie widział. Okej, pora zobaczyć, czy coś tutaj jest. Przywrócenie pamięci. O tak, widzowie, dobrze myślałem. Ej, Dyzio, chodź, mam dla ciebie bardzo, bardzo smaczny soczek.
Akurat chce mi się pić.
O, to idealnie, dobra, proszę, wypij to i zobacz, jak, jak się nazywa.
Przywrócenie pamięci to jest takie różowe, coś mi tu śmierdzi.
No nie, nie, nie śmierdzi, naprawdę, proszę, wypij to.
Dobra, to piję. No, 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 no. Oj, Jezus, co się ze mną dzieje? E, gdzie ja jestem? Co to za złoty dom na moim podwórku?
No właśnie, jest okropny, prawda? Trzeba go zniszczyć.
Co to za brzydactwo, czemu nie jest diamentowe?
No właśnie, chodź może. Ej, co, co to jest za, kurczę, tutaj mociek w domu?
O nie, tak nie będzie, nie na mojej warcie, zaraz to wszystko runie.
O nie, ile T N T ty wysadziłeś! O mój Boże, mam nadzieję, że mój dom to przetrwa! O mój Boże, jak to wolnęło! Ej, no nie, po naszym basenie jest! A pamiętasz teraz basen?
Pamiętam basen, tylko nie wiem, co tu robił ten złoty dom.
Eee, no jakby przez chwilę gadałeś, że kochasz złoty i żółty kolor e, i tak dalej.
Nie, nie mów mi takich głupot, ja bym nigdy tak nie powiedział, ja kocham diamenty.
Ty kochasz diamenty? O tak, widzowie, udało się, Dyziowi powróciła pamięć, jak się cieszę! A wam, widzowie, jeśli podobają się nasze filmy, to wejdźcie właśnie na te, które wam się wyświetlają na ekranie.
I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem.
Tak, widzowie, subskrybujcie kanał, a my się żegnamy, pa pa!
Pa!